Okres przedświąteczny to czas wzmożonych zakupów i przygotowań, w których łatwo stracić czujność i stać się ofiarą oszustów. Uważaj na kieszonkowców, szczególnie w miejscach zatłoczonych, takich jak na przykład centra handlowe, jarmarki czy place targowe. Nie pozostawiaj w swoim pojeździe wartościowych przedmiotów, zwłaszcza w widocznych miejscach i łatwo dostępnych dla osób postronnych. Miej na uwadze swój bagaż. Nie pozostawiaj go bez nadzoru, zwłaszcza jeżeli znajdują się w nim dokumenty. Nie udostępniaj numeru PIN i haseł do bankowości elektronicznej. Podczas zakupów online uważaj na szybki i łatwy zysk. Oferta, która wydaje się być zbyt atrakcyjna, może okazać się oszustwem.